Ekomural, który dziś symbolicznie odsłaniamy, uważam za sukces na wielu poziomach. Po pierwsze, jego powstanie wymagało współpracy wielu osób, koordynacji działań lokalnie, ale i z Urzędem Marszałkowskim. Miło mi to powiedzieć, kolejnej bardzo udanej współpracy, panie marszałku. Po drugie, ten projekt znakomicie wpisuje się w moje, nasze świdwińskie założenia jest eko. Ma nie tylko pochłaniać szkodliwe substancje, ale i skłaniać do refleksji o tym, jak dbamy o planetę, jakich wyborów dokonujemy na co dzień. Wiedziałam, że będzie to nasz wspólny powód do dumy i radości, ale ostatnie reakcje mieszkanek i mieszkańców sprawiają, że nasz ekomural przerósł moje najśmielsze oczekiwania. Bardzo dziękuję artyście, panu Jakubowi Bitce, bo ma pan ogromny talent i równie wielką cierpliwość. Dziękuję Stowarzyszeniu Inicjatyw Społeczno-Gospodarczych w Świdwinie za współpracę. Dziękuję naszym gościom, panu Stanisławowi Wziątkowi za przyjaźń i serdeczność, jaką okazuje pan Świdwinowi. Serdecznie dziękuję też panu Januszowi Paprockiemu za pomoc w realizacji projektu. Dzięki udostępnieniu niezbędnego sprzętu prace na wysokości mogły być wykonywane bezpiecznie i dokładnie w zaplanowanym czasie. Dziękuję mieszkańcom bloku numer siedemnaście za konstruktywne rozmowy i dobrą atmosferę. Uznaję ten mural za symbol współpracy, troski i wielu pozytywnych emocji. Kolejny dowód na to, że Świdwin to miasto z pasją.
My jako samorząd województwa, ogłaszając konkurs, konkurs Wydziału Ochrony Środowiska, który wiąże się z przekazywaniem tej idei poszanowania przyrody, od razu w nim zaznaczyliśmy, że muszą wszystkie elementy tego konkursu być zgrane z sobą. Jednym z tych elementów jest wykorzystanie materiałów. I tutaj te farby, które pochłaniają zanieczyszczenie powietrza, mają także ogromne znaczenie. A więc jest to wymiar taki, właściwie jest to wielowymiarowość rozumiana jako ochrona środowiska w każdym jego aspekcie. Pani burmistrz jeszcze zaznaczyła ten aspekt współdziałania i ja bardzo się cieszę, że pani burmistrz, pan burmistrz macie tak znakomitych partnerów i przyjaciół, do grona których mnie zechcieliście zaliczyć, ale także właściciela firmy, bo bez pana wsparcia nie byłoby to możliwe zrobienie tak szybko i sprawne, więc bardzo dziękujemy również za ten aspekt taki typowo gospodarczy, który przekłada się na realizację pięknej idei.
Dziękuję bardzo to, za uznanie, bo to, to, to mi się podoba zawsze jako artyście, to są takie brawa, jak w teatrze dostaje się brawa, to tutaj dostaję po prostu uznanie takie i, i, <laughs> i e, dziękuję bardzo. To jest dla mnie ważne, bo to napędza do, do lepszego działania i do takiego poczucia, że się jest zrozumianym. Pomimo, że się próbuje tworzyć rodzaj poezji, czy, czy abstrakcji, czy, czy badać kolor, czy formy i tak dalej. Dziękuję jeszcze raz bardzo za zaproszenie. W projekcie było wykonanie warsztatów z młodzieżą, z dziećmi i tak właśnie się tutaj dzisiaj spotkaliśmy. Na razie zrobiliśmy sobie taki podkład i zaraz będę tutaj próbował jeszcze na tym improwizować coś fajnego, tak żeby to miało ręce i nogi.